Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Piotrem Kaczmarczykiem po to, żeby Piotr króciutko nam opowiedział o nowym festiwalu rozwojowym organizowanym przez młodych ludzi, by zachęcić Państwa do uczestniczenia w tym festiwalu i skorzystania z niego jak najwięcej. Witam Cię, Piotrze.
Witam Ciebie również.
Proszę, opowiedz, o co chodzi.
Okej. Tworzymy festiwal Nadzieja, Powrót do Nadziei, po to, aby stworzyć przestrzeń zarówno dla młodych, jak i starszych, abyśmy mogli się od siebie uczyć w takim duchu tworzenia zdrowych relacji i żebyśmy mogli ze sobą przede wszystkim rozmawiać o psychologii, o duchowości, o właśnie takich tematach, które mam nadzieję, że Was będą interesować. I jest to festiwal, który powstaje, jest stworzony przez czwórkę młodych organizatorów. Ja jestem jednym z nich i właśnie to chcemy wszystkim przekazać, żeby była ta cudowna, młoda energia, ale i nie tylko, żebyśmy się po prostu od siebie mogli uczyć. Festiwal będzie się składał z części wykładowej i warsztatowej. To będzie się działo w trakcie dnia, prawda? A wieczory będą nam umilać koncerty. Jeżeli chodzi o tą część wykładowo-warsztatową, to mamy parę, myślę, bardzo fajnych nazwisk, które mogą Was zaciekawić i też mogą przykuć Waszą uwagę. Także pierwszą osobą, o której chciałbym tutaj wspomnieć, jest Monika Patrycja Patowska, inaczej Szeptucha, i ona zajmie się ona połączy pracę z energią i taką psychologię, że tak powiem, konwencjonalną, po to, aby każdy mógł właśnie wyciągnąć coś dla siebie i połączyć się z taką energią, która w każdym z nas płynie, energią źródła. Także myślę, że to będzie bardzo fajne. Jeżeli interesujecie się ustawieniami systemowymi, to możemy Wam zaprezentować Bartka Stefańskiego, który u nas poprowadzi wykład o zdradzie i porzuceniu. Także jeżeli chcecie połączyć się trochę z taką być może skrzywdzoną częścią Was, ale również bardzo istotną i wartościową, to Was bardzo serdecznie zapraszam na jego wykład. Na pewno pozwoli Wam, nam zintegrować te ciemniejsze, że tak powiem, strony naszej historii i je również zauważyć i otulić uwagą. Także możemy Wam zaproponować Maję Grzeszkiewicz, która ma własną szkołę tańca i poprowadzi dla Was warsztaty z tańca świadomego ruchu. Także jeżeli interesuje Was takie połączenie się ze sobą, ze swoimi emocjami poprzez ruch, poprzez taniec, to myślę, że to będzie jak najbardziej dla Was. Jeżeli jesteście na przykład rannymi ptaszkami i chcecie z rana trochę poruszyć swoje ciało, to mamy dla Was Monikę Owsik, która jest nauczycielką jogi i z rana właśnie poprowadzi dla Was jogę, aby można było się rozruszać i połączyć się od razu ze sobą. Także Monika poprowadzi dla Was wykład z tematu odbudowy mikroflory jelitowej. Także jeżeli interesujecie się zdrowiem holistycznym, ale też takim po prostu taką medycyną naturalną, no to myślę, że Was może jak najbardziej zainteresować. Na przykład mamy jeszcze Arię, która z kolei zajmuje się zielarstwem, zajmuje się medycyną wołotowską, także jeżeli ten temat Was interesuje, jeżeli właśnie takie, jak już wspomniałem, holistyczne podejście do zdrowia poprzez naturę, no to myślę, że to będzie bardzo ciekawy warsztat, ciekawy wykład, bo tak jak wspominałem, nasz festiwal to jest Festiwal Nadzieja, powrót do nadziei, ale nie tylko do nadziei chcę, żebyśmy powrócili, ale też powrócili do natury, powrócili do tego, co pierwotne. Także myślę, że taki skład prelegentów jest bardzo w tym pomocny. Jeżeli chodzi o takie większe nazwiska, to mogę Wam już teraz powiedzieć, że prowadzimy bardzo zaawansowane rozmowy z różnymi osobami, które pewnie znacie, ale z racji tego, że jeszcze nie jest to potwierdzone, nie będziemy Wam zdradzać, także bardzo Was serdecznie zachęcam do obserwacji nas na Instagramie, Facebooku. Tam będzie więcej informacji i tam będziemy ogłaszać następnych prelegentów.
Super, no to teraz powiedz gdzie, kiedy i za ile.
Okej. Festiwal Nadzieja, Powrót do Nadziei. Tak pięknie się składa, że będzie się odbywał w miejscowości Nadzieja, także myślę, że to będzie bardzo inspirujące. Jest to miejscowość w województwie lubelskim, także zachęcamy przede wszystkim osoby z okolic, ale oczywiście z całej Polski również.
Jeżeli chodzi o bilety, bilety są dostępne na naszej stronie na Facebooku. Jest link do formularza w przypiętym wydarzeniu, gdzie jest zresztą też więcej informacji, także informacje, które nie zostały tutaj podane, na pewno są w tym wydarzeniu. I w formularzu jest krok po kroku opisane, jak można dokonać zakupu biletów. Jeżeli chodzi o cenę biletów, to chcieliśmy, aby nasz festiwal był dostępny dla każdego, także nie wychodzimy naprzeciw z jakąś, właśnie wychodzimy naprzeciw waszym oczekiwaniom i też nasza cena, myślę, że jest jak najbardziej przystępna. W pierwszej turze jest to 300 zł za 3 dni, ale można kupować też bilety na sam piątek, samą niedzielę, piątek, niedzielę, piątek, sobotę, jak już czujecie. Także wszystkie informacje są, tak jak wspomniałem, podane w tym przypiętym wydarzeniu na Facebooku.
Super. To dzięki wielkie za przedstawienie tego, co <clears throat> planujecie robić i nie będziemy przedłużać, tylko pod filmem umieszczam link.
Tak.
Kto już poczuł, że to jest dla niego, to serdecznie zapraszamy.
Tak. Ja również bardzo Was serdecznie zapraszam. Jeszcze raz chciałbym przypomnieć, 22-24 sierpnia w miejscowości Nadzieja, festiwal Nadzieja, Powrót do Nadziei. Bardzo serdecznie Was wszystkich zapraszam. Mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. <laughs> Również.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.